My nie chcemy do Opola! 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 My nie chcemy.
Zawsze razem! Cała gmina! Zawsze razem! Cała gmina! Zawsze razem!
Cała gmina! Zawsze razem! Cała gmina! Zawsze razem!
Cała
To nie rozwój! To nie rozwój! Zabierz swoje! Jeden złoty! Zabierz swoje! Jeden złoty! Zabierz swoje! Jeden złoty! Zabierz swoje!
My nie chcemy do Opola! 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 My nie chcemy!
Integracja to jest degradacja! To nie integracja! To jest degradacja! To nie integracja! To jest degradacja! To nie integracja!
Siódme Z Opola! Hej, hej, hej! Zacznij pracować! Zamiast rabować! Zacznij pracować! Zamiast rabować!
Zacznij pracować!
Zamiast rabować! Zacznij pracować!
Zamiast rabować! To nie rozwój! To jest rozwój!
To nie rozwój! To jest rozwój! To nie rozwój!
To jest...
Nie czujcie, cośmy budowali.
To nasze życie, to nasz świat. Tu jest nasze miejsce, tu jest wspaniały dziś. Opowiadamy dziś ostatni raz. To wszystko przeciw wam się
Tu jest nasze miejsce, tu jest nasz dom.
Tam postawiłem samochód.
Dobra, jesteśmy kółko. Nie do Opola! Paweł!
Kola, kola! Nie do Opola!
Kosztem na zasadzie.
Wszystkie gminy samorządne! Wszystkie gminy samorządne! Wszystkie gminy samorządne! Wszystkie gminy samorządne!
Jednorazowy?
Jednorazowy. My nie chcemy do Opola! My nie chcemy do Opola! My nie chcemy! Zawsze razem! Gmina Dobrze! Zawsze razem! Gmina Dobrze! Zawsze razem! Gmina Dobrze! Zawsze razem! Gmina Dobrze! Zawsze razem! Elektrownia! Gminie Dobrze! Elektrownia! Gminie Dobrze! Elektrownia!
Zawsze razem! Zawsze razem!
Będzie mandacik.
Gminie Dobrze!
Wszystkie wioski
Wszystkie wioski w gminie Dobrzeń! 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 Słuchaj głosu! Nie to!
Słuchaj głosu społeczeństwa! Słuchaj głosu społeczeństwa! Słuchaj głosu społeczeństwa! Słuchaj głosu społeczeństwa!
Do Opola! My nie chcemy! Do Opola! My nie chcemy! Do Opola! My nie chcemy! Do Opola!
My nie chcemy! Do Opola! My nie chcemy! Do Opola! My nie chcemy! Do Opola! My nie chcemy! My nie chcemy! Do Opola! My nie chcemy! Do Opola!
Demokracja! Demokracja! Demokracja!
Demokracja!
W gminie Dobrzeń! Demokracja! W gminie Dobrzeń! Demokracja! W gminie Dobrzeń! Demokracja! W gminie Dobrzeń! Demokracja! W gminie Dobrzeń! Demokracja! W gminie Dobrzeń!
Demokracja! W gminie Dobrzeń! Demokracja! W gminie Dobrzeń!
I później oczywiście z transparentami, z flagami jak najbardziej.